Witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Mall Simulator. Sprawdzam jeszcze tutaj przed otwarciem, czy nie ma czegoś do zabrania. Czekamy na 12 poziom, ponieważ od 12 poziomu odblokowujemy dodatkowe miejsce parkingowe tutaj. Także no, to jest dla VIP-ów, nie? Więc to pewnie miejsca będą dosyć drogie. No ale kontynuujemy poprzedni odcinek, tam rzeczy, które w poprzednim odcinku zrobiliśmy i musimy teraz otworzyć, aby ogarnąć sobie temat. Pytanie brzmi, czy jeśli ja przykładowo kupiłbym taki plakacik, to czy ja mogę sobie podmienić to? Gdzie to jest billboardy? O. Czy ja bym mógł sobie podmienić licencję? Ile by kosztowało? O Jezus, kochany, jakież to jest drogie. Dobra, weźmy taki samochodzik, jeden. Zobaczmy, no to drogie nie jest w sumie. A może da się... Aha, nie mogę tego tu umieścić. No i kurna, i takie właśnie rzeczy. Dobra, chwileczkę, może go trzeba jakoś odebrać z powrotem. No ale co mam odebrać z powrotem? Odebrać z powrotem. Prawy przycisk myszy nie działa. Czyli to musi być, tego się nie da? No dobra, okej. Może to jest takie na stałe. A to? A tutaj? O, aha, takie cwaniaczki, patrzcie. Oni chcą tutaj to zachować tylko i wyłącznie dla siebie. Cholera jasna, mają wyłączność. Tak sobie to zrobili. No dobra, no dobra. U grubego Benka, jak pamiętamy, doszedł towar. Tutaj buty zmieniły swe położenie. O jedną półkę mam za dużo, ale czy tutaj w licencjach u grubego Benka będą jeszcze buty? No wydaje się, że chyba nie. Dobra, <clears throat> czy to się da sprzedać jakoś? Do pudełka? Aha, i co, i tego się nie da sprzedać? Synu, ja bym ci, kuźwa, tutaj to dał, bo powiem ci szczerze, że to mi tylko tam zawala miejsce. No to jak, nie da się sprzedać? Niedobrze. <clears throat> Dobrze, to jest, proszę Państwa, 41 dzień naszych zmagań tutaj w tej galerii handlowej. Jak my stoimy z przyjaciółmi, Ewucia dalej prowadzi. Ja już mam ponad bańkę, więc dobrze. <clears throat> Niby cały czas zajmuję trzecie miejsce, tu Dunkuno. O, Dunkuno, trochę kurna nie wyrabiasz, pospiesz się. O, bo ja już cię przegoniłem, Torchalkę, przepraszam, gonię. Więc Torchalka, strzeż się. Strzeż się. A tu mam takie miejsce, kurczę. Oj, ty daleko.
Daleko, daleko. Się tak zastanawiam, ci ludzie to nic nie robią, tylko tu siedzą, nie? No bo to jak inaczej takie miliony zdobyć? Czy wręcz tam miliardy w niektórych wypadkach? I co oni robią z tą kasą? Oni chyba zamiast papieru toaletowego już dają do kibli, bo to... No coż to można z tą kasą zrobić? Czy ktoś się obsrał tu i potrzebuje papiru? A panie? Czy panie kupeczkę zrobiły? Bo panie się nie obsrywają, tylko panie z gracją wypuszczają boba. <laughs> Także takie rzeczy. Dobra, ktoś mi tutaj coś kupił. Tak, rakietę już ktoś kupił. Dobra, widzę, że chyba kij hokejowy też zszedł, ale baseballa to wszyscy się boją brać. No tak, no kurna, patrol, byle patrol i... A po co ten kij? A do czego ten kij? Jak tam gra na wszystko? O, i proszę, to mi się podobają. Tak, bier pani, bier. Bier pani. Oj, to drogie jest, ono ponad 600 za to zapłaci. <coughs> 604. Ładnie, ładnie, ładnie. Dobrze, kaska spływa. Nasz najdroższy supermarket ever prosperuje dalej. Także takie ocki klocki. Warda z Lee jest za drogie. A co to jest to? Aha, to jest to. No dobra, to zmieńmy na cenę rynkową i teraz 10, 10 zaokrągli. Dobra, te laleczki też bym sprawdził. W takim razie zrobimy to w taki sposób. Jak lalka Bella jest za... Co ty pierdolisz dzisiaj, kuźwa, no? 10, 10 za... No wiesz co? Dobrze, a jeszcze te klocuszki Cego. O, chociaż one schodziły, no to ja nie wiem, po co miałbym to. Ale niech już mają, bo to przecież wyżej srają niż dupę mają i no ja, za drogo. Słuchajcie, tam może nie być podejścia, cholera. Musimy się przypatrzeć, czy te ludziki tutaj mają podejście. Bo tak jakby nie było tego podejścia. A, no pan sobie poradził. No dobrze, ale pan wejdzie głębiej. Proszę pana, tu pan wejdzie, tak jak ja wchodzę. Ja przez to, aha, przez to się nie da przejść. No dobra, czyli po prostu zgadzają się odległości. No, ja przechodzę. No co po niektórzy tacy z większymi gabarytami niż ja mogą mieć problem. Tutaj pani narzekała na tę koszulkę.
Pani Jinxy jedynie kupiła. Dobra, 44 tysiące. Mamy 10. poziom. A to oznacza, że tutaj by można było jakąś kawiarenkę już zrobić, nie? No właśnie. Arkada, 35 koła. Ja żeście. Dużo więcej maszyn. Mhm. Dla każdego. Więcej strefy jedzenia. Dla nowych klientów. Aha, czyli tutaj zwiększam liczbę klientów, tak? No powiem szczerze, tak kurczę, teraz nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, co mam zrobić. Ale kawiarnia, taki food court by można było tutaj machnąć. No to jest raptem 2000 różnicy. No dobra. O wow, jakie to ładne jest! First Cup. Takie osiągnięcie na Steamie mi się odblokowało. Dobrze, czy kasjer, przytrzymaj, przenieś. A, dobra. Czyli ja po prostu muszę tamtą panią wziąć i z tego odzieżowego. Bo skoro da się jednak przenieść, to znaczy, że ona tam właśnie zawala. 100 punktów dostałem handlowych. Łoty synu, za co to? Chyba za kibel. To chyba kuźwa ktoś zaliczył i damski, i męski, i wszystko tam użył. <laughs> Wszystkiego użył. <laughs> O, żeż ty. No dobrze, ale mamy tutaj takie oto coś, nie? Takie oto coś. Także taka pierwsza kawiarnia nie ma gdzie usiąść. A zatem... O! No to może być całkiem, całkiem ładne. Mebelki, zobaczmy. Stolik w kawiarni 1700 kosztuje. Weźmy na razie taki jeden, zobaczmy, ile to miejsca zajmuje, bo tutaj nie ma zbyt wiele miejsca. I... Aha, tyle miejsca zajmuje. No dobra, mógłbym to postawić powiedzmy gdzieś w tym oto miejscu. Przykładowo. To tutaj nie może być. Ja bym to przeniósł tutaj. Ja zakładam, że tutaj to sobie sami chyba biorą, ale... Poczekajcie, poczekajcie, bo teraz to tak dziwne. To też powinna obsługa tutaj podawać, ale tutaj nie da się przejść. No dobra. Tutaj nie wiadomo, czy tutaj coś można wystawić, czy też nie. To jest dla kasjera. No nic, to się tylko jedynie podświetla. Czyli to może być atrapa. Okej, mamy jeszcze miejsce, myślę, na dwa stoliki.
I teraz pytanie, czy tu jest self-service, czy ja będę musiał tutaj dymać i kelnerować, kuźwa, bo to na dwoje babka wróżyła, nie? I ten stolik można byłoby dać, załóżmy, tylko tak, żeby było w miarę równo, nie? Już, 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 już i chyba tutaj będzie dobrze. A, ten tylko muszę obrócić. O, ten oto sposób. No i chyba może być. Dobra. Otworzyłem pierwszą, znaczy jeszcze nie otworzyłem, ale mamy pierwszą kawiarnię, tak? I teraz co my tutaj mamy? Mamy ciastko, rogalik oraz ciasto czekoladowe. Zobaczmy. Oj. Uno momento. Gdzieś tu jest nierówno. Tak i tak zróbmy w takim razie. <clears throat> Dobrze. Na razie takie cudo. I teraz tak, te ciasteczka. Nie, ale podoba mi się, naprawdę bardzo mi się podoba ta witryna. Ciasteczka. Wiecie co? Co tu jeszcze dojdzie? O, bagietka. To może zostawmy tamto miejsce na bagietki. To sobie będą brali bagietki. Zakładam, że tu jeszcze jakieś bułeczki będą. Chociaż nie. Nie, no bagietka to bagietka, tak? Jest tylko jedna. A, i chleb. No dobra, no to, a to wygląda, jakby polane lukrem było. No dobrze, no ale jak będzie chleb i bagietka, to to zostawmy na pieczywo. Natomiast mogę tutaj coś wciepać? Nie mogę tu nic wciepać. No i właśnie. A, tego nie możesz tu umieścić. Dlaczego? To co jest za to odpowiedzialne? Stojak na pieczywo, półka magazynowa i półka na ciasto. Rozumiem. To skoro nie mogę, no to ciastko jest jako pieczywo, tak? To bardzo ciekawa sprawa jest, powiem szczerze. Czyli jak rozumiem, to rogalik też tu nie wejdzie? No właśnie, czyli dobra. Na razie to w ten sposób zrobimy. No to już na pewno jest ciasto. A to mogę tu? Nie, no to atrapa jest. O kutwa, ale żeś to dowalił? Dobrze, ustawmy ceny. Tak zrobimy. Stuwa tego profitu na torcie, nie? I 59. Skąd te ceny twórca wziął? Się pytam. 121 za croissanta? Poważnie?
Matko i córeczko. Dobra, pracownicy. Uzupełniacz 23 kafle kosztuje, więc ja uzupełniacza w pierwszej kolejności tutaj zatrudnię. Jak na razie. <clears throat> Bo chciałbym jakiegoś klienta tutaj obsłużyć, nie? Nie podoba mi się tutaj ten stolik. No jak już wszystkie te serwetki są zwrócone w tamtą stronę, te chusteczki, powiedzmy, no to niech już tak będzie, tak konsekwentnie, nie? O. Zapraszam na górę, halo, tutaj kawiarnia jest, tu można się nażreć. Halo, mietki. No szkutwa. Aha, za późno, żem otworzył. <laughs> Eś, ty motherfucker. Wow, a co to tak malutko tu? Orzesz ty. To wszędzie po 48? Co tu zaszło? A tu 96. Halo, halo, o co się tu rozeszło, się pytam. O, tandem. Widzieliście kiedyś? Kuźwa, takie spapugowali po rowerach. O, to już jest kwartecik, piękny. No dobra, pan jeszcze się szlaja, więc nie zamykam. Tutaj 300 do zebrania, ale to niech sobie tam będzie. Czy jakieś napoje do uzupełnienia? No są. To uzupełnijmy. Jeszcze czekamy, aż tam reszta gamoni wyjdzie z naszej galerii, żebyśmy mogli zamknąć. Dobra, tyle wystarczy. I jak my tutaj stoimy z towarem? Dobrze jest. Czy pani mi tutaj dupsko zawraca i kasę zajmuje, więc ja na razie muszę panią wziąć i odrzucić. O, Bin Boss. Mean Boss. Fire one of your employee. Tak. Wzięliśmy panią i żeśmy panią usunęli. Ale to nie jest zwolnienie, tylko to jest po prostu tymczasowe wolne. To przerwa była. O. I pani już sobie może tak stać. Elegancja Francja. Bardzo dobrze. Dzięki temu więcej miejsca mamy tutaj. I trzeba będzie to poprzestawiać. Tu... No tutaj nie ma potrzeby żadnej. Tutaj też nie ma potrzeby żadnej, mimo że jesteśmy rozbudowani z tym sklepem, to jednak dobrze stoi ta kasa. Jak na razie przynajmniej. No i tutaj dokładnie ta sama historia. No dobrze. Wszyscy chyba wyleźli, to zamknijmy. 123 osoby przyszły do naszej galerii. Taki jest dochód. A, kurna, czekajcie, bo ja rachunki muszę popłacić. O, co wziął i przypomniał. Rachunki i czynsze. O, Poważna sprawa. No ale dobra. 18 koła zostało. Monitoring wizyjny. Mogę sobie sprawdzać sklepy. Drogi ciuszek. A, właśnie. Poczekajcie. Jak my nazwiemy tę naszą kawiarnię?
No to by trzeba było chyba jakąś nazwę dać, nie? Kawiarnia. No kawiarnia to tak bardzo pospolite to jest, nie? Wiecie co? A może tak tego. Sucha buła. Niech będzie. Niech będzie. Ja lubię taką bardziej wilgotną bułeczkę, no ale zdarzają się też i suche. Ojej. Daj ty spokój, synu. Aś narobił. Dobra, pryk. I miejmy nadzieję, że teraz więcej osób skorzysta z bankomatu. Te ceny to się w ogóle tutaj zmieniają? Cena rynkowa 40. Ustawmy i zmieńmy. 10, 10 zaokrąglij. 43, 48. No to dobrze jest. Dobra, ciekawy jestem, czy gościu idzie do kawiarni na kawusie. O właśnie, kawusia. Nie, no to przecież kawiarnia, no to kawusia też. Ale on chyba idzie do Stokrotki. Do Stonogi, Boże. Przepraszam. Też na sy. Tak. No ale czekamy, czekamy, bo my chcemy tego pierwszego klienta obsłużyć. Co jest za drogie? Co jest znowu za drogie? Kurwa, gościu. O, dobra, idą klienty. Idą pierwsze klienty, to ja sobie pod prąd wjechałem. No, zapraszam, zapraszam. Jeszcze tutaj, o, zanim wy dojdziecie. O, panienka też idzie. No, to może mieć wzięcie, słuchajcie. Może być branie. Zaraz zobaczymy, czy oni będą siadać, czy ja im muszę to donosić tutaj, czy też nie. Ładne te ceny teraz płacą. To jest pierwszych dwóch panów, którzy wjechali na pięterko, bo jeszcze nikt tutaj nie dotarł. No i ta pani będzie pierwszą panią, nie? Ale trzecią osobą w sumie. Ciasto czekoladowe jest za drogie. No to się nie znasz, chłopie. O, a pan sobie croissanty wziął, kurna, za $242. <laughs> Ja pierdzielę. No to ładne są te ceny tutaj. No i co, pan sobie usiądzie, tak? Tak, siada sobie i sobie konsumuje. I co, i oba zeżresz? Nie, jednego. A gdzie masz drugiego? 8 punktów handlowych, ładnie. Dobrze. Otworzyłem kawiarnię, proszę państwa. O, pani to już w ogóle po całości pojechała. Patrzcie na te ceny. 473. Ja żeście. 473. Kurna, proszę pani, smacznego. Na zdrowie. Ale z pewnością nie dla pani portfela. A, czyli mogą siadać Mogą siadać przy stoliku. Okej. Ja, słuchajcie, do tych punktów handlowych to tutaj za każdy ruch ręką się ten nabija. Dzień dobry pani, dzień dobry. Proszę uprzejmie, pani płaci kartą 412 dolców. I smacznego. Oby pani nie zaszkodziło. Że ona się przy płatności nie posrała jeszcze, to jest naprawdę cud. A tu dziewczyna będzie miała naprawdę kupę roboty. A, czyli po prostu siadają sobie, konsumują, my nie mamy nic do sprzątania, my nie serwujemy, my tutaj tylko sprzedajemy. Natomiast można by w takim układzie, skoro tak to wygląda, można by już po prostu kasjera zatrudnić, nie? I już mamy to z głowy. Także tak, dwie panie zatrudnione w kawiarni. Kawiarnia ma smakowitości. No ale tutaj to trzeba będzie, jeżeli tu mają być stoliki, aczkolwiek można je też na zewnątrz ustawiać, z tego co czytałem, to możemy sobie to przetestować, tak? Meble. Stolik. Dwa stoliki. I zobaczmy. No i można, patrzcie. Fajnie, fajnie. Także ja tutaj sobie ogarnę te stoliki. Może jest to nawet dobry pomysł, ze względu na fakt, że miejsce wewnątrz kawiarni możemy wykorzystać do ekspozycji towaru, ponieważ zakładam, że tego nie da się tam wystawić, ale stolik już można, nie? A tutaj by można było porozstawiać różnorakie rzeczy i będzie gitara. Także no fajnie, całkiem, całkiem nieźle. Całkiem, całkiem nieźle. Tylko to chyba nierówno stoi. Daj bliżej ściany, synu. Dobra, i to też. No, powiedzmy. No, jest fajnie, bardzo, bardzo mi się podoba ta kawiarenka. W sumie najfajniejsze, jak na razie dla mnie, jak najfajniejsze miejsce ze wszystkich tutaj dotychczas otwartych. No, ale tutaj to jest główny motor napędowy, tak? Zwłaszcza odzieżówka. To różne tutaj rzeczy można sobie ogarniać. Ile mamy towaru na magazynie tu? No, o ty panie, jaki magazyn wielgachny jest. Trzeba to będzie wziąć i powypełniać regałami, bo ja widzę, że jest deficyt. O. I skoro już udało się tę kasę przesunąć, to będzie można wziąć i zakupić te takie okrągłe wieszaki, słuchajcie. Gdzieś eksponować tutaj na środku też nasz towar. Tylko to po zamknięciu, bo teraz to nie damy rady.
Jak na razie to ja koledze dokupiłem więcej regałów, co by kolega mógł sobie uporządkować to wszystko, bo ja wiem, pamiętam, czytałem, mówiliście, tam pisaliście, żeby nie przejmować się brakiem takich regałów, bo oni sobie rzucą to na podłogę. No ale żeby po prostu było to estetycznie tutaj poukładane, żeby był jako taki porządek. Widzę, że oświetlenia to tutaj brakuje na magazynie, także gościu... Ja nie wiem, czy to wtedy jest szkodliwe, jak się w ciemnościach <laughs> pracuje, czy jak do tego prawo pracy podchodzi, proszę Państwa? Bo ja w sumie to ja pracuję w szkodliwych warunkach codziennie, ale mam to w dupie. <laughs> Także takie rzeczy. Co się dzieje na parkingu? Na parkingu jeszcze luz blues, tak? Tu mamy odłożone 1500. Niech się odkłada dalej. A tu? Ponad pół tysiąca i to w takim razie tu też. No. Tylko coś tak za bardzo z tych bankomatów przestali korzystać. Może by trzeba było te bankomaty przenieść. Ja jeszcze oczywiście muszę zrobić szybki check na kiblach. No właśnie. I uzupełnię tutaj. Natomiast z Państwem mogę już się pożegnać. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.